Dobra, zjadę na tą prawą, niech mi chociaż to zalicza jako w porządku pozycję. Jesteśmy ostatni prawdopodobnie? Tak, ewidentnie. Dobra. Będziemy się trzymać sobie tych chłopaków tutaj. Widzę, że oni też tutaj jadą. I McLareny. I McLareny, i Ferrari. Wszystko jest. Dobra. Tutaj kolega w tym Ferrari.
Green light.
Dobra, startujemy.
Go, go, go.
Ale tu będzie rozpierducha zaraz. Zobaczycie. Ja sobie złapię dystans, ja potem ich tam podgonię, nie? O, już latają. Już latają po poboczach. Buongiorno. Dobra. Jeszcze tamten zakręt przeżyć i będzie w porządku. Myślę, że przez chwilę jeszcze będziemy się trzymać tego. Tutaj naszego kolegi. Właśnie, właśnie, właśnie.
Yellow flag ahead.
Ten zaraz McLarenem wyjedzie i go pouderzają. O Jezus, czemu tutaj oni nie patrzą w ogóle? Kompletnie nie patrzą, jak jadą inni, nie?
Slow car ahead.
No to on robi. Masakra. Chyba nawet tabela się na razie pogubiła i nie wie, który ja jestem. Okay. Czy kolega nam zajedzie drogę? Oczywiście.
Car on the left. Clear inside.
No nie, myślałem, że będzie gorzej.
Yellow flag ahead. Watch out.
No się skupiłem, gdzie ta żółta flaga jest, nie? Dobra, jedziemy. Skupiłem się na tej żółtej fladze i patrzyłem na mapę zamiast na to, gdzie jadę. Okej, już mamy chłopaków w pit stopach.
Dobra, będę musiał tak patrzeć mniej więcej, czy ja od nich uciekam i czy tamci przede mną uciekają. Bo co prawda jestem teraz 11, a chciałbym chociaż tak gdzieś tam w górze być. Też spodziewam się, że nie będę jakichś super wyników ze względu na to, że tym McLarenem dawno nie jeździłem. Okej, ten strasznie blokuje, widzę. Jego to tak fest blokuje. Więc nie będzie go na pewno łatwo wyprzedzić, szczególnie, że nie chcemy, żeby doszło do jakiejś kolizji. No on już go próbuje On go już próbuje na różne sposoby przyblokowywać. Okej. I teraz nasza jest szansa na tej prostej.
Car on the left. Clear on the left. Slow car ahead. Car on the left. Clear on the left.
Okej, udało się. Co prawda musiałem na trójkę zredukować. Ale go łyknąłem.
Well done, mate. Personal best.
Tylko pytanie, czy on teraz się nie zemści i nie wleci we mnie tutaj na zakręcie. Okej. Troszkę zepsułem. Można było to o wiele szybciej pojechać. Ale przez chwilę myślałem, że go tam na tej szykanie jeszcze łapnę, nie? Że go tam łapnę i będziemy w stanie to... Okej, znowu jakiś kolega tutaj, który lubi poblokować.
Dobra, powinniśmy go bez problemu wyprzedzić. Co prawda, no on też nie będzie mi odpuszczał.
Car on the left. Clear on the left.
Okej, znowu na trójeczkę. Ale na trójeczce chyba też git jest ten zakręt pokonywać. Ojej, oj. Tak go stuknąłem? Chyba nie. Dobra, ja się trzymam cały czas tego Ferrari.
On your left, the fastest laps
I wychodzę na tym nawet dobrze. O Jezus. Dobra. On się chyba wystraszył, że ja go uderzę i odpuścił hamulec. Może i by tak było. Ale teraz dobrze to szukane zrobiłem. Dobra, siedzimy mu tak teoretycznie cały czas na tyłku.
Car on the right. Clear on the right.
Oj, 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 oj. Zyskałem ostrzeżenie, no właśnie.
Warning, there is track limits.
Zyskałem. Dziwne, że nie muszę go przepuścić, chociaż nie wiem, czy w Assetto coś takiego jest w ogóle. Żebym wrócił na swoją pozycję, ale raczej nie. Trochę się czuję ten. Trochę nie fair się czuję wobec niego, bo wyścig był naprawdę spoko, tylko ja trochę zepsułem, bo za późno zacząłem hamować, no i przez to on stracił pozycję, a
There's a slow car ahead.
ja zyskałem. No ale trudno, no. Ostrzeżenie mam. Czyli tak jakby ojejku, jejku, jejku, jakby swoją karę dostałem.
Yellow flag ahead, watch out.
Co tu się dzieje? Dobra, raczej on teraz będzie mnie musiał wyprzedzać. Bo na pewno...
Yellow flag in sector 3.
Chociaż nie. Myślałem, że w tym tunelu mnie podgoni. Znowu za późno, ale to nic. Jeszcze nie ma takiej tragedii, jaka mogłaby być. Dobra, chyba udało mi się te szykany nauczyć przejeżdżać. W miarę lepiej niż przejeżdżałem.
Dobra, wpadłem w poślizg, przez to straciłem dużo czasu i też to nie była to jakaś zawrotna prędkość nad tym, więc nie wiem, czy to był taki dobry pomysł. O Jezus Maria, teraz to ja stracę tą pozycję. Niech on tam sobie jedzie nawet. Będziemy próbować go podgonić. Mamy 11 minut. Najważniejsze, że nie mamy uszkodzonego pojazdu. To jest najważniejsze i bardzo się z tego powodu też cieszę. Jakbyśmy mieli rozwalony pojazd, to by była masakra.
Yellow flag in sector 2.
Żółta flaga w sektorze drugim, ok. Czyli tam gdzieś na tych zakrętach, tam po tej już szykanie w pierwszym sektorze. Więc zanim dojedziemy, to już ta żółta flaga zniknie. Zastanawiam się, czy mocno się porozbijali tam teraz. Okej, mocno, bo widzę tutaj chłop <laughs> płacze nad tym i ubolewa.
There's a slow car ahead.
Okej. Ktoś mi tutaj jedzie. Jedzie tutaj chłop.
Yellow flag ahead. Be careful.
Znowu wpadłem w poślizg. I to tak dosyć mocno.
We are at the halfway mark, still a way to go.
Ale te Ferrari przede mną chyba też jakoś nie najlepiej pojechało ten zakręt. Może troszeczkę lepiej niż ja. Ale dobrze. Karma wraca w takim razie. Jak widzicie, ja odzyskałem tu niechlubnie przewagę nad nim. On teraz znowu prowadzi. Mam szansę się zrewanżować i wyprzedzić tak jak trzeba. Już go troszeczkę podgoniłem. Jesteśmy coraz bliżej. 9 minut zostało do końca. I znowu on na tej szykanie mi uciekł. No i tutaj lepiej pojechał. Chociaż mój czas nie jest taki najgorszy. To prawda gorszy niż wcześniej.
Yellow flag in sector 1.
W sensie w tym sektorze, ale biorąc pod uwagę całokształt, jest o sekundę lepiej. No, on zrobił 1,50, ja 1,51.
Fastest car in sector 1. Well done, mate. That was your fastest lap.
Okej.
Yellow flag ahead.
O kurwa, dobra, chuj. Się zrewanżowałem, nie? Dobra, jedź, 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 jedź.
Warning.
Drugie ostrzeżenie, no myślałem, że go trochę zwolnię. O Jezu. Ogólnie chyba wyłączę ja tą linię, bo ja i tak jej na nią w ogóle nie patrzę. Zobacz, zwróciłem na to uwagę ostatnim razem, jak przeglądałem to moje nagrania, że ja praktycznie to w takich momentach tylko na torach, które naprawdę, naprawdę których nie znam, to używam tej linii. Dobra, ale muszę się skupić, muszę jechać tak, żeby nie popełniać błędów. <laughs> Ja pierdolę. Nie popełniać błędów, nie? To nieźle. Bez popełniania błędów pojechałem. Tak teraz sprawdziłem, że i wachy mi trochę brakuje. Bo ustawiałem to pod 2,8, a nie 3,2. Ciekawe. Co to się stało, że nagle tak... O Jezus, że tak nagle skoczyło. Patrz, jakbym nie wyleciał z trasy, jakbym miał dobry czas na tym. Już mi się wydaje, że go nie dogonię. Czuję za dużo presji, żeby go dogonić i popełniam błędy. To prawda, dosyć małe, ale jednak. Tak jak przed chwilą najechanie na piasek. Okej, teraz on też popełnił błąd. Skróciłem czas do jednej sekundy. 0,8, czyli rozpędzam się szybciej od niego. 0,7, no. Teraz dobrze tylko te przejechać. On ściął.
0,6, dobra. Trzymamy się tego tunelu cały czas. Może mi się uda. 0,7, on jest szybszy na prostsze, lepszy setup ma. Ma ewidentnie lepszy setup ode mnie. Ja tutaj za mocno zhamowałem. Ale za to może będę miał lepszą prędkość na wyjściu. Bo on tam próbował nie wylecieć z trasy. 0,7. Zaraz zobaczymy. Ja mam lepszy czas o sekundę. Wpadł w poślizg. Wpadł w poślizg i to jest moja szansa, żeby jeszcze skrócić od niego ten dystans, ale w miarę tak samo pojechaliśmy chyba. No i teraz ja wpadłem w poślizg. On tutaj dobrze, on lepiej jedzie na tych zakrętach dwóch. Nie, ogólnie jesteśmy bardzo dobrze. Znaczy, jesteśmy bardzo dobrzy. Jesteśmy bardzo wyrównani umiejętnościami, mi się wydaje. On popełnia błędy w innych sektorach, co prawda, w innych miejscach. O Jezus. Tyle z mojej przewagi czasowej. O, tutaj zahaczył o trawnik. Czyli też czuję presję. No. No, zaraz ja poczuję presję. Co jest? Strasznie dużo straciłem teraz. Dobra. Strasznie dużo. Wjechałem na garby i przez to cały mój misterny plan poszedł w pizdu. Okej, mamy lepszą prędkość, widzę, bo już po czasie, bo wraca mi się czas. Oj, oj, oj. Oj, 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 co to było? Dobra, mamy tutaj 1,5 sekundy do niego. Żeby to tylko dobrze przejechać. No nie wiem, ja tu ciągle w ten poślizg wpadam. Za każdym razem, czy ja za szybko macham tą kierą?
Tutaj zjebałem znowu. To jest najlepsze, ja chyba z nim jadę mniej więcej w tym samym czasie, ale tych przed nami doganiamy powoli. Piąta pozycja, no nie jest źle, nie jest tragicznie.
Leaders on final lap now.
Ja już 2 sekundy do niego tracę, to raczej nie mamy szans, nie mamy szansy raczej. Chyba że naprawdę gdzieś mi dobrze pójdzie. Jakby mi gdzieś tutaj tak fajnie poszło, a jemu się nie udało,
There's a slow car ahead in sector 1.
no to byśmy mieli... O nie, 2 okrążenia.
There's a slow car ahead.
No nie wiem. Obstawiam, że wagowo, w sensie pod względem paliwa, no to my <laughs> prowadzimy nad nim, bo my już na rezerwy lecimy. Nareszcie. Nareszcie się udało normalnie. Mam jeszcze żółtą flagę przed sobą.
Yellow flag ahead. Slow car ahead.
No i tak się podnieciłem tą żółtą flagą, że... A jeszcze żeby to było... <laughs> Jeszcze żeby to był z początku stawki, a to się okazało, że to jest gościu, który jedzie gdzieś tam 12.
This is.
Chyba zostaniemy przy Ferrari jednak. <laughs> Tak mi się wydaje, bo tym McLarenem ciężko mi się jeździ. Jeszcze w następnym odcinku przejadę się nim i zobaczymy, jak będzie mi się jechało. Jak będzie mi się jechało na bezpiecznym setupie.
Alright, this is a good job there. Getting past the
No i dobra, i w takim razie dziękuję wam wszystkim za oglądanie. No i trzymajcie się. Powodzenia w różnych wyścigach. Jak obejrzeliście do końca, to polajkujcie i komentujcie. No i do usłyszenia niebawem. Hej.